Witam, nagrywam ten filmik, bo jeden z widzów zapytał mnie, jak podłączyłem akumulator, czyli zwiększyłem pojemność allpowers R sześćset yy, za pomocą jakichś przewodów, jak to zrobić. Więc tak, tu mam przewód yy, służący do podłączenia paneli. Wkładam wtyczkę. Wkładam wtyczkę tutaj. O właśnie. I tu mamy te przewody. I zobacz, ja sobie dorobiłem takie przewody na y, żabki, na krokodylki, żabki. I teraz podłączam sobie te krokodylki pod przewód od paneli. I one mają kolory, czyli czerwony to jest plus, tak trzeba sobie zarobić, żeby podłączyć plus. Nie pomylmy się, bo będzie wtedy po stacji, chyba jakieś zabezpieczenie ma, chociaż nie wiem. Akumulator trzynaście osiem wolta, zobaczcie, zaczęło się ładowanie. I pod to możesz podłączyć, kolego, akumulator od dwunastu do sześćdziesięciu woltów, do czterdziestu ośmiu powiedzmy. I w ten sposób można sobie pojemność powiększyć. Pozdrawiam.